Na razie nie są to mocne zagrywki. Maciej Muzaj zablokowany przez Wołkowa, który tutaj rozpoczyna swój taniec. Pięciopunktowe prowadzenie Rosjan. To chyba było aut, ale gramy. Maciej Muzaj niewygodną piłkę dostał, bronią się Rosjanie i oni nam dostarczą. No. Oburącz kiwał Wołkow. Kliuka. I skrót, ale jest to niezłe przyjęcie. Kwolek, kiwka wchodzi w boisko. Gdzieś musi być ten punkt zaczepienia. Kwolek, dobre przyjęcie. E, Łukasik, e, broni Golubiew, będzie kontra, Jegor Kliuka. Przedziera się, nierówno skaczemy do tego bloku. Popiwczak w punkt, przyjęcie, świetnie. Huber uruchomiony na środku przez e, Marcina Janusza. No. Przechodząca piłka, koniec seta. Rosjanie wygrywają zdecydowanie dwadzieścia pięć do dziewiętnastu i prowadzą w półfinale Ligi Narodów jeden do zera. Dobra zagrywka, Rosjanie teraz w opałach muszą nam dostarczyć piłkę. Jest bardzo dobra okazja do kontry. Kwolek. Out. Znowu flot, Golubiew z kłopotami tam w tym przyjęciu. Kliuka, mamy szansę na kolejną kontrę. Komenda, druga linia, Muzaj. Bronią Rosjanie, ale wpadają w siatkę. Jest sześć do sześciu. To świetny zryw naszej drużyny. Popiwczak, lewy atak, Bednorz, no po bloku, ale broni tam e, Maciej Muzaj ściąga tę piłkę, bronią Rosjanie. I kontra. I tego już nie obronimy. I kończymy ataków. Maciej Muzaj. Znów Golubiew, ale teraz e, dokładnie. Nic nie możemy zatrzymać blokiem. Golubiew w okolice trzeciego metra. Kliuka zablokowany w bardzo ważnym momencie przez Łukasza Kaczmarka, który dopiero pojawił się na boisku. Dobry, dobry ten flot Wołkowa wrzucony w siatkę. Wołkow, gramy, jest ten punkt ważny, najważniejszy w tym secie. Teraz my biegamy w kółko. Ale chwileczkę, bo tutaj będziemy musieli jeszcze poczekać. Jest jakiś challenge. Jest piłka. W boisku jest koniec seta. Przeciągamy go na swoją stronę. dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech. jeden do jednego meczu Polska-Rosja.
Karol Kłos, niepewnie Kliuka, sytuacyjna piłka, Wołkow wciska na piłkę, jest tam asekuracja, Bednorz. Wołkow raz jeszcze, jest Kwolek, przebijemy na drugą stronę. Kontra Rosjan, popracowali, ach, dlaczego tak elektrycznie Bednorz? Kobzar zablokowany, znamy to jego zagranie, poczekał Huber, jest dwa do zera. Bartosz Kwolek. Przyjmują tego flota Rosjanie i tam szaleje na tej prawym ataku Polietajew. Kliuka i Wołkow, ale my tutaj znów dobrze zagraliśmy blokiem. Jest kontra w górze, Mozaj ściąga te piłki. Kontrują Rosjanie, ale to jeszcze nie koniec tej akcji. Teraz Mozaj. Za miękko chyba Kobzar. Jeszcze gramy, długa akcja. Bednorz na lewym ataku po bloku, świetnie, wychodzimy na prowadzenie. Skrót, zdążył Kwolek, Kaczmarek. On się pojawia tutaj w naszej drużynie, tam wcześniej Jędrzej Gruszczyński. O, tutaj znowu puścił rękę Polietajew, Mozaj, Broni Kliuka. I odskoczą, odskoczą Rosjanie na trzy punkty. Kwolek, niepewne, niepewne to przyjęcie. Bednorz na lewym ataku. Będzie koniec set. dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch wygrywa Rosja. Rosjanie prowadzą w półfinale z Polską dwa do jednego. Ilias Kurkajew. I znowu nie ma przyjęcia. I tylko przebijamy na drugą stronę. No tutaj się też nie porozumieli Rosjanie. Kobzar wyłączony, Kliuka. I cztery do jednego. Kwolek, mocniejsza zagrywka, Kobzar. No, no, nie wiem, czy tam nie było za dużo odbić. Gramy. E, może będzie kontra. Teraz my odpowiadamy świetną krótko. Flot, Kwolek. Komenda. No, jeszcze gramy. Jeszcze tam asekuruje Popiwczak, Bednorz. E, I Kaczmarek. O, komenda wyłączony, Bednorz, ale grają teraz dobrze pasywnym blokiem Rosjanie i oni kontrują. Kliuka, będzie punkt. Jednak większa siła ognia jest tutaj w ataku po stronie rosyjskiej. Nam jakby trochę zaczynało brakować sił jednak. Teraz trochę lżejsza zagrywka jest do granie. Kwolek, broni Golubiew. Polietajew, jeszcze się asekurują Rosjanie. Kliuka, ale możemy my teraz wyprowadzić kontrę. Karol Kłos.
Jeszcze mamy tutaj przyjęcie, ale to nie było dobre rozegranie piłki. Będzie kontra. dwadzieścia cztery do siedemnastu. Rosjanie będą mieć piłkę meczową. Kaczmarek. Wyciągnięty Kliuka. Jegor Kliuka zablokowany. dwudziesty pierwszy punkt. Szkoda, że nie wcześniej ten finish. Znowu Kliuka. Eee, Poletajew. Blockout. I jest po meczu.